Powiedział: ty mi w tym pomożesz. Ty mi w tym pomożesz. Nie powiesz mi nie, bo cię zabiję. Bo wtedy wiedziałbym za dużo.
Szokujące nagranie z przesłuchania. Dezerter z wojska przyznaje się do udziału w domniemanym zabójstwie i poćwiartowaniu mężczyzny, z którym służył. A mężczyzna, którego tam widzieliście, twierdzi, że po prostu brał udział w zabójstwie tego człowieka. Swojego przyjaciela, który, jak powiedział, był dla niego jak brat, ze strachu o własne bezpieczeństwo. Po tym, jak ciało ofiary zostało odnalezione, rozczłonkowane i porozrzucane w różnych miejscach w Nowym Meksyku, zajmujemy się tą sprawą przedstawioną przez Law and Crime. Jestem Krzysztof Stewart. Właśnie otrzymaliśmy nowe nagranie z przesłuchania, które szczerze mówiąc jest przerażające do oglądania. Trzej mężczyźni, ofiara i dwóch podejrzanych, wszyscy służyli razem w wojsku. Na początku poznajcie ofiarę, Mateusza McLaughlina. Miał dwadzieścia pięć lat, był weteranem armii z Wirginii Zachodniej. Ostatnio mieszkał w hrabstwie Taos w północnym Nowym Meksyku, blisko granicy z Colorado. Rodzina Mateusza poinformowała, że zaginął dwudziestego szóstego lipca w Nowym Meksyku. Zgłoszono go jako zaginionego trzydziestego pierwszego lipca, gdy policja szukała Mateusza. Rodzina Mateusza napisała na GoFundMe, że śledztwo utrudniała wymijająca i niechętna współpraca jego współlokatorów. Mateusz mieszkał z dwiema osobami, z którymi służył w wojsku, Raynorem Joynerem i Dawidem de Grote. Teraz służyli z Mateuszem w Fort Benning w Georgii. Wszyscy trzej opuścili wojsko, lecz Joyner i DeGroat zrobili to inaczej niż McLaughlin, gdyż uznano ich za dezerterów i wydano za nimi listy gończe. Nie znamy statusu McLaughlina w armii ani przy odejściu, lecz organy ścigania nazywały go weteranem. Policja była podejrzliwa wobec tych współlokatorów i mamy nagranie z przesłuchania jednej z rozmów, którą DeGroat odbył z organami ścigania osiemnastego sierpnia, kiedy wyznał prawdę o tym, co stało się z McLaughlinem. Teraz to może być rozpraszające, ale muszę powiedzieć, że podczas przesłuchania w pokoju najwyraźniej był jakiś kot, więc usłyszycie odgłosy tego zwierzęcia. Odtwórzmy dla was fragment nagrania z przesłuchania. Proszę.
Jesteśmy tutaj w związku ze sprawą, która zaczęła się jako zaginięcie, a teraz została zakwalifikowana jako zabójstwo Matthew McLaughlina. Um, jestem Debbie Don Byers, rozmawialiśmy kilka dni temu, to jest mój partner. Daphne McCarty McCarthy, po prostu próbujemy poznać całą historię, więc znowu proszę pana, tak jak ostatnio, jak już panu mówiłem. Teraz, kiedy jesteśmy już na otwartym terenie i mamy tę sytuację, jesteśmy
Od początku do końca.
Potrzebuję każdego możliwego szczegółu, jaki masz w odniesieniu do tej sytuacji.
Um, chcesz, żebym wyjaśnił ci całą sprawę z trailerem filmu w porównaniu do samego filmu?
Rozumiem.
Kiedy będziesz gotowy, bracie.
Powiedziałbym więc, że jeśli chodzi o to, co myślał Joyner, to było to zaplanowane wcześniej, bo mu o tym mówiłem. Matt wciąż miał problem z narkotykami i nadal gadał głupoty oraz rozpuszczał plotki. Wszystko wkurzało Joynera, więc kilka razy mówiłem mu coś w stylu: hej, nie zabijaj go, po prostu wyrzuć go z posesji albo coś takiego, albo daj mu szansę. Znowu z nim gadałem. Do tego stopnia, że w końcu się zgodził, do tego stopnia, że powiedział, że zgadza się na plan, żeby Matt został zabity. Kiedy Mateusz był w Colorado, załatwiał sprawy, W A robił wszystko dla siebie, poszedł do sklepu spożywczego, żeby zrobić zakupy. Został wysadzony przy U. Było zimno, został wysadzony pod domem Cassandry i Jasona. Poszedłem z nim na spacer, gdy szliśmy wzdłuż drogi. Przy wózku z wszystkimi zakupami. Kiedy dotarliśmy do skrzyżowania, rozległ się strzał. Matt został postrzelony w prawe płuco z karabinu Joynera, konkretnie z jego karabin automatyczny. piętnaście Matt. Nie wiedząc, co się dzieje. Powiedział. Zostałem postrzelony i zaczyna panikować. Potem Joyner wychodzi zza rogu, przykłada mu barettę do twarzy i strzela mu w szczękę, co powoduje, że jego oczy puchną. Zaczyna się dławić krwią, upadając na podłogę. A potem pochyla się nad nim i oddaje strzał egzekucyjny, trafiając go prosto w skroń. Czeka na niego w krzakach.
Niepokojące jest słyszeć, jak ktoś mówi tak spokojnie o morderstwie, dokładnie tak jak Dawid Degro, a przecież to była osoba, którą uważał za przyjaciela. Jednak, jak słyszysz, zrzuca winę na Rainera Joynera, drugiego podejrzanego. Twierdził, że to Joyner zastrzelił McLaughlina z karabin automatyczny, piętnaście i pistoletu z powodu konfliktu współlokatorów.
Na twojej osi czasu masz przybliżone daty albo tego typu rzeczy?
To są przybliżone daty, ale powiedziałbym, że dwudziestego piątego lipca to data egzekucji.
Okej.
Fajnie, ale to bardziej taki szept wstępnej fabuły niż coś ode mnie.
Więc mam do ciebie jedno pytanie.
To chcę, żebyś wyjaśnił mi plan, o którym mówisz?
Plan zabicia Mata, który wymyślił Joyner? Okej. Jego pomysł był taki, że początkowo miał podjechać drogą, którą mieliśmy mieć. Jeden miał spróbować zastrzelić go z dystansu ze swojej trzysta osiem, a potem jego plan się zmienił, kiedy Matt powiedział, że zostanie wysadzony przy innej drodze. Więc wtedy pomysł Joynera był taki, że weźmie moją berettę, żeby mieć broń boczną. A potem chwycił swojego kałacha i czekał w krzakach, aż podejdziemy. Kazał mi trzymać się jednej strony drogi i być bardzo głośnym w pobliżu tego miejsca. Więc kiedy zobaczy, jak Matt podchodzi z boku, mimo że jest ciemno, nie musi się martwić, kto to jest.
A więc bardziej szczegółowo na temat tego planu, kiedy był wcześniej omawiany, czy był, jak był omawiany.
Było to omawiane osobiście, bo pojawił się trochę wcześniej, kiedy Mata nie było. Po prostu próbował o tym porozmawiać, bo uznał, że telefony będą podsłuchiwane i takie tam, bez względu na wszystko.
Czy to było wcześniej tego dnia?
Nie, on faktycznie pojawił się wcześniej tego dnia, kiedy to się wydarzyło.
Yeah.
Miał swojego wana zaparkowanego na samym początku drogi. Tam, gdzie widziałeś mnie i Joynera, jak podchodziliśmy, on miał swojego wana zaparkowanego właśnie tam na dole. Poprosił mnie, żebym go odprowadził. Próbował to zaplanować, co się wydarzy, wszystko polegało na tym, żeby jego plan się powiódł. Poszedł do drugiego, a potem to była egzekucja, którą przeprowadził.
O.
Powiedział mi z wyprzedzeniem, ty mi w tym pomożesz. Ty mi w tym pomożesz, nie powiesz mi nie, zabiję cię. Bo wtedy wiedziałbym za dużo.
Więc wspomniałeś, że przekonałeś go, żeby go nie zabijał.
Próbowałem wcześniej kilka razy i
To był ten sam dzień.
Nie.
to było kilka dni wcześniej. Jeden przyprowadził Jeroma, A ja opowiedziałem mu o sytuacji. A on na to, zamierzam go kurwa zabić, a ja powiedziałem spokojnie, ja go zabiję. I zaczęli się dziwnie zachowywać.
DeGroat jest obecnie oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia, a także o udział w spisku i manipulowanie dowodami. Nie tylko rzekomo był świadkiem tego, o co oskarżony jest Joyner, ale również sam jest oskarżony o pomoc w poćwiartowaniu McLeana i rzekomym ukryciu jego ciała.
Wyjaśnij, co sprawiło, że zdecydowałeś się wziąć udział w zabójstwie swojego przyjaciela.
Zrobiłem to ze strachu o własne bezpieczeństwo, ponieważ on również podwiózł mnie do mojego domu, gdzie wcześniej był Chris. Więc wie, gdzie mieszka moja rodzina. Jeden wiem, że byłby też takim człowiekiem, który by to zrobił.
Opisz to.
Wiem, że jeśli on się mocno wkurzy, może kogoś zastrzelić za gadanie głupot. Więc jeśli w jakiś sposób stałbym się niewygodny i dowiedziałby się, że o tym mówię, jestem prawie pewien, że skończyłbym tak samo, kapitanie. Spotkałby mnie ten sam los co Pata.
Co sprawia, że tak boisz się Joynera?
To dlatego, że wiem, że jest do tego zdolny, tylko dlatego, że tak mówi. To też oznacza, że może to zrobić. Wcześniej mówił, że zabił tu kogoś razem z ojcem. Po prostu wiarygodne przynajmniej.
Jaką rolę odegrałeś w tym ciele?
Kazał mi tylko trzymać otwartą torbę, by wrzucił do niej części i żebym zostawił na niej swoje D N A.
Dobrze, przepraszam, powtórzę to jeszcze raz.
Chciał, żebym trzymał torby, by wrzucał do nich części ciała i żeby moje D N A też się na nich znalazło.
A skąd to wiesz?
Bo tak mi powiedział. Powiedział, dołączysz do mnie albo spotka cię to samo co jego. Masz mi pomóc z tym ciałem. Czy ci się to podoba, czy nie?
Po prostu weź oddech na chwilę. Wiemy, jakich dwóch broni użyto w tym morderstwie. Czym dokonano dekapitacji twojego przyjaciela?
Dekapitacja została dokonana. Użyta broń to młot toporowy, czyli młot kowalski z głowicą topora, który kupił w sklepie specjalnie w tym celu.
Co to była za butelka?
Zgaduję, że byłem przestraszony, albo coś w tym stylu.
Więc zanim wykonano ten plan, kiedy poszedłeś do Mateusza... Czemu poszedłeś do Mateusza?
Żeby pomóc mu z nagrobkiem, chciał zobaczyć szczeniaka. Jego zakupy zwykle przewyższają co najmniej dwie osoby, bo jak je układa jeden na drugim, to się przewracają, więc ktoś musi je przytrzymać.
Jeden w tamtym momencie. Czy wiedziałeś, że twój przyjaciel zostanie postrzelony?
Tak.
Skąd wiedziałeś?
Bo kiedy schodziłem... Wiem, że Joyner nadal idzie za mną ze strzelbą. Wciąż wiem, że plan był taki, że miał siedzieć bez ruchu. To miało się wydarzyć. Nie wiedziałem, co myśleć w tamtej chwili. Wtedy przez większość czasu byłem jakby odrętwiały.
Wspomniałeś, że Joyner powiedział ci, żebyś był głośny?
Tak.
Byłeś głośny?
Byłem głośny, gdy zbliżałem się do miejsca, gdzie on był.
A co robiłeś, że byłeś głośny?
Po prostu rozmawiałem z Mateuszem, trochę głośniej niż zwykle, trochę podnosząc głos albo próbując żartować.
Kiedy Mateusz został początkowo postrzelony. Jak daleko był Joyner?
Mniej więcej. Od drzwi do...
Powiedzmy, że stół w tamtym rogu, mniej więcej taka odległość, jak on się chował w krzakach. Ponieważ na zewnątrz było ciemno, prawie nie było światła słonecznego.
To około dwanaście yardów, więc... W porządku.
Teraz słychać detektywa siedzącego naprzeciwko niego, który stara się skłonić Groata do przyznania, że był częścią tego planu, że wiedział. Kiedy McLaughlin wchodził do miejsca, gdzie rzekomo czekał Joyner?
Więc Joyner miał tam na dole wiadro, bo przyprowadziliśmy mnie Joynera po tym, jak go zabił. Przyniósł wszystkie zakupy i rzeczy do domu, wszystko rozpakował, wziął wózek z wiadrem i piłą do metalu. A potem wrócił ze mną na dół, żeby pilnować. A potem kazał mi złapać jego telefony, tablety, mała torba, portfel, różne rzeczy osobiste, dowód osobisty do spalenia, wszystko było wkładane do tego wiadra. Potem miał Joynera, kazał mi pomóc przeciągnąć Mata za drzewo, jakieś sześćdziesiąt metrów za drogę. Próbował odciąć mu nogę piłą do metalu, ale nie wyszło, więc wrzucił ją do wiadra. A kiedy ja i Joyner wróciliśmy do domu, rozpalił ognisko, żeby spalić wszystkie jego rzeczy.
Gdzie jest piła do metalu?
Dziękuję. Stopiła się na dnie, więc wy się tym zajmujecie, a ja pójdę im pokazać, gdzie to było.
Dobrze, dobrze. Nie wydaje mi się, żebym czegoś jeszcze od niej potrzebował. On ma jeszcze więcej pytań.
Rozczłonkowywałem Matta zanim lub po tym, jak zadzwoniłem do was zapytać, gdzie jest.
To było wcześniej, przed pierwszym telefonem w sprawie zgłoszenia zaginięcia. W tym momencie nie miał już głowy ani rąk. Potem kazał mi trzymać otwartą torbę, by to zrobić. Joyner kazał mi trzymać otwartą torbę, żeby włożyć do niej głowę i ręce Mata, a potem włożył torbę do wiadra. A potem powiedział, że rzucił to na bok rowu.
Um. Kiedy zaczęliście rozczłonkowywać to ciało?
Nie pamiętam, którego dnia to było rozczłonkowywanie, bardziej pamiętam ogólnie, kiedy to było, bo to było prawie tydzień wcześniej.
Almost.
Prawie tydzień po jego śmierci zaczął go rozczłonkowywać. Wtedy zaczął też brzydko pachnieć i puchnąć.
Dobrze, ile czasu zajęło wam rozczłonkowanie ciała?
Ostatni kawałek wyrzucił mniej więcej w zeszłym tygodniu, który stanowił tułów i kość nogi, ale nie było na niej mięsa. Zostały tylko żebra, kręgosłup i biodra.
Czy to to oświadczenie?
Poprosiłem go więc, żeby napisał oświadczenie, kiedy byliśmy razem, zrobił to też na nagraniu. Rita Toma była w twojej osi czasu
Dwustronicowy zapis tego.
oświadczenia, więc prawdopodobnie to, co będziemy chcieli, żebyś zrobił z tym oświadczeniem, to chcę, żebyś je przeczytał na głos do protokołu. Um. Następnie poprosimy cię o ponowne wyjaśnienie chronologii wydarzeń. On parafuje.
Podpisał, opatrzył datą, więc po prostu przeczytaj nam to oświadczenie na głos. Dobrze, od początku do końca.
Około dwóch tygodni przed tym, jak Joyner kilkukrotnie postrzelił Mateusza,
I signed the back side.
około dwa tygodnie wcześniej Joyner kilka razy postrzelił Mateusza. Po tym jak rozmawiałem o Mateuszu, opowiadałem Joynerowi o problemach Mateusza z narkotykami i alkoholem, o jego nadmiernym używaniu oraz o tym, jak ciągle narzekał i rozpuszczał plotki, albo źle się czuł. Mówiąc o Joynerze, kilka razy odwiodłem go od próby zabicia Mateusza po tym, jak mu o tych rzeczach opowiadałem. O rzeczach, których nie chciał słuchać. Około trzy dni przed incydentem z Mateuszem było zaplanowane, że Joyner go zabije. Joyner miał zabić Mateusza. Powiedział mi, że jeśli komukolwiek powiem i mu nie pomogę, to mnie zabije.
Afraid of my
Dla własnego bezpieczeństwa. Tak postąpiłem tamtej nocy, kiedy Matt zginął. Matt był wtedy poza domem, załatwiał sprawy w W A i robił zakupy. Podszedłem do Mateusza i tam, gdzie była Cassandra, żeby pomóc mu z zakupami i zanieść je na górę.
this section. We walked.
Ja i Mateusz szliśmy w górę z naszymi rzeczami. Gdy zbliżaliśmy się do skrzyżowania, rozległ się strzał. Jordan strzelił do Mateusza w jego prawe płuco ze swojego karabin automatyczny. piętnaście, co sprawiło, że Mateusz wpadł w panikę, bo już był w stanie paniki. Joyner podchodzi blisko i oddaje jeden strzał z mojego pistoletu. Chyba dwie sekundy w jego szczękę, przez co jego oczy robią się szerokie. Gdy Mateusz leżał na podłodze, dławiąc się własną krwią, Joyner podchodzi bezpośrednio nad niego i oddaje jeszcze jeden strzał w czaszkę Mateusza.
Gdy tylko to się dzieje, celuje we mnie, a potem opuszcza broń. My i Joyner już po wszystkim zabieramy wszystko, co Mateusz przywiózł w swoim wózku, z powrotem do domu. Wszystko rozładowujemy, a potem ja i Joyner wracamy razem na miejsce, gdzie Mateusz został złapany. Wszystkie jego rzeczy osobiste, karty, urządzenia, wszystko, co go identyfikuje, pusty kubeł do spalenia. Spalamy to, potem odkładamy na bok, a on prosi mnie o pomoc w przeniesieniu ciała. Więc złapałem za nogi, a on za górną część ciała. Jeden ciągniemy go, ciągniemy i kładziemy pod sosną. Następnie chwyta piłę do metalu i próbuje odciąć mu nogi, lecz kość łamie ostrze. Więc zostawiliśmy go pod drzewem i wróciliśmy do domu, żeby spalić wszystkie rzeczy Mata, które mieliśmy w wiadrze. Kazał mi włożyć jego kości, tabletki, portfele i inne rzeczy z danymi osobowymi do wiadra. Joyner wraca kilka dni później, grożąc tym samym i zapowiadając ten sam rezultat. Powiedział mi wcześniej, przyniósł młot z siekierą, którego użył do odcięcia rąk i głowy Mateusza. Jeden każe mi otworzyć torbę, żeby je włożyć. Joyner każe mi otworzyć torbę, żeby włożyć do niej ręce i głowę Mateusza. A potem mówi mi, że wyrzucił to gdzieś do rowu melioracyjnego i na środek drogi. Z biegiem czasu przychodził co kilka dni, żeby sprawdzić ciało. A potem zrobił dokładnie to samo, co wcześniej. Odcinał mu kończyny w odstępach kilku dni. Odcinał mu kończyny. Żadnego wiadra, tylko czarne worki. W zeszłym tygodniu sprawdziliśmy to i brakowało łopatki oraz ramienia, a ciało zostało przesunięte przez dzikie psy. Jeden znowu, w zeszłym tygodniu zostały już tylko klatka piersiowa i staw nogi, a Joyner każe mi pomóc mu to zapakować, cały czas grożąc, że mnie zabije. Potem wyrzuca ciało gdzieś przy drodze, jak zwykle w tamtym miejscu. Z czasem potem biuro szeryfa dzwoni do mnie, żebym ja i Joyner przyszli złożyć zeznania. On podpowiadał mi, co mam mówić, a ja słuchałem ze strachu o własne życie i znów mu się podporządkowałem.
Więc zanim przejdziemy do harmonogramu z karty czasu pracy, opisz, co masz na myśli, mówiąc podpowiadanie.
He would.
On zmuszał mnie, co mam mówić, a czego nie. Na przykład, nie wiemy. Jogio, ja wyszedłem o tej godzinie, on wyszedł o tej godzinie. On miał takie rzeczy.
Czyli zasadniczo próbował sprawić, żeby wasze wersje były identyczne.
Tak.
Dlaczego nie wrócił po ciebie? Wczoraj?
On tam był. Szedłem do domu, który jest dwie mile stąd.
Dobrze, wyjaśnij nam tę chronologię.
Jeśli chodzi o chronologię, oficjalna data śmierci Mata to dwudziestego piątego lipca plus. To wtedy Joyner do niego strzelił.
I.
Prawie kilka, w przybliżeniu prawie tydzień. Przechodzi, Joyner odcina ręce i głowę, a resztę wyrzuca. Mija kilka dni. Joyner odcina kończyny, gdy ciało bardziej puchnie. A potem, w zeszłym tygodniu, Joyner pakuje resztę tułowia do worka i wyrzuca.
Nie mam już nic więcej, o co chciałbym cię zapytać, ani o co muszę cię zapytać w tym momencie.
Detektywi poinformowali DeGroata, że będzie musiał zeznawać przeciwko Joynerowi, który stanie przed sądem w przyszłym roku. W tym miesiącu sędzia orzekł, że DeGroat nadal pozostanie w więzieniu, ponieważ wciąż ciążą na nim poważne zarzuty. Teraz, nawet jeśli słyszysz, jak to wyjaśnia. Oświadczenie, że wykonywał tylko polecenia przyjaciela w tym okropnym spisku. Według K O B T W sędzia stwierdził, że DeGroat nadal celowo ukrywał ciało McLaughlina i był gotów pomóc w tym spisku związanym z morderstwem. Rainer Joyner, uznawany za mózg zbrodni, także jest oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia. Oto nagranie z jego rozprawy. Według K O B policja twierdzi, że Joyner wtedy przyznał się do winy. Kiedy go skonfrontowali, powiedział, cytuję, "Zrobiłem to, zabiłem go, wcale tego nie żałuję." Kończąc rozmowę z DeGroatem, detektywi podkreślili, że mimo jego szczerości traktują jego słowa dosłownie.
Jeśli w ogóle skłamiesz, facet, zaraz się o tym dowiemy.
Wiem o tym.
Albo szczerze mówiąc, wcale wam nie wierzyliśmy. Nick powiedział, nic nie kupiłem. To, co mi mówiliście, wiem, a wasza historia była taka. To szalone, bo widzieliśmy, gdzie współpracowaliście i robiliście wszystko tak samo. A potem były momenty, kiedy wydawało się, że byliście zupełnie poza tematem, wiecie, o co chodzi? Kiedy ludzie kłamią, wiecie, robią dużo dziwnych zmian, ale tak doceniam was. Za bycie szczerym, stary.
Fajnie naprawdę coś komuś powiedzieć.
Jestem pewien, stary, to naprawdę ciężki, cholerny ciężar do noszenia. Bracie, to twój przyjaciel. Został zamordowany z zimną krwią i poćwiartowany. Wynika, że przez ludzi, którym naprawdę ufał. Mama Gordona bardzo was chwaliła.
Tak, przynajmniej o mnie, bo powiedział swojej mamie, że traktuje mnie jak młodszego brata. Chciał mnie chronić.
To prawda? To trafne stwierdzenie.
Degro został oskarżony w tym tygodniu o rzekome zabicie przyjaciela w sprawie przedstawionej przez Law and Crime. Subskrybuj nas na YouTube i Spotify. Jestem Krzysztof Stewart. Do zobaczenia następnym razem.